W dzisiejszym odcinku przez 12 godzin będę otwierać Lucky Bloki, tylko po to, żeby wydropić nowego Huge'a. Czy mi się uda? Nie wiem. Mam nadzieję. Także od razu powiem, że jeżeli materiał się spodoba i zostawicie tutaj 1000 łapek w górę, zrobię to samo tylko przez 24 godziny. Ale najpierw zobaczmy w ogóle sobie, co jest w nowym update'cie. Mamy tutaj Lucky Dominus Petsa, mamy Rainbow Lucky Bloki, mamy Black Lucky Block Events, czyli to jest po prostu powrót tego, co już było jakiś czas temu, ale moim zdaniem spoko. No dobra, mniejsza o to. Na dzień dzisiejszy mój składzik prezentuje się tak, oto. Mamy w ogóle 7 ponad tysięcy subów. Wiecie, co jest na 10 tysięcy subów, kochani? Na 10 tysięcy subów rozdajemy tego Huge Jolly Penguina. Także jeżeli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie, kochani, bo naprawdę warto. Wybiorę sobie jedną osobę, która napisze komentarz chcę peta i subskrybuje ten kanał najlepiej z dzwonkiem. No i wyślę takiego pingwinka fajnego. Także no za darmo ktoś z was dostanie pingwina. No myślę, że fajnie. Odbierzemy sobie od razu na początku tutaj liścik, bo widzę, że coś na nas czeka. No nie wiem, co tu Wojan chciał napisać, ale wysłał 10 tysięcy. Jeżeli chcecie też pojawić się na odcinku w takiej formie i chcecie wysłać mi jakiś list, mój nick to Wegorzyk08, kochani. W ogóle gardło mnie boli, ale to już pewnie słyszycie, jestem kurczę zachrypnięty, jest ciężko, a przede mną 12 godzin otwierania Lucky Bloków, kochani, tylko i wyłącznie po to, żeby wydropić sobie nowego Huge'a. Czy się uda? No kurde, myślę, że będzie ciężko, ale jest pierwsze jajko. Od razu mityczny! W wersji gold, halo! Okej. Sprawdźmy w ogóle, jak on sobie wygląda. Jezu, ja słyszę, że mój głos naprawdę nie daje rady. Gdzie on jest? No i nie ma go, bo miałem złe ustawienia oczywiście ustawione. Ajajaj, dobra. Także zaczynamy sobie. Mam nadzieję, że w ogóle znajdziemy też jakiś Lucky Blocka, najlepiej Rainbow albo Black. O nie, wiecie co? Jak ja zaczynałem w ogóle grę, to wtedy też były Lucky Blocki i ja się wtedy cieszyłem, że ze wszystkiego lecą jajka. Teraz myślę, że jest to trochę uciążliwe i chyba będę musiał w ogóle zainwestować w to, żeby móc sobie pomijać tak jakby otwieranie jajek. Tylko ile kosztuje ten Game Pass? 125, Open Eggs way faster. Dobra, ja sobie to kupię, bo naprawdę nie wytrzymam, więc początek w ogóle filmiku, a ja już kupuję sobie pierwsze ulepszenie z Game Passa. Więc dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy już w techu, zobaczymy. Tutaj jest pierwszy Lucky Block, tutaj drugi, trzeci, czwarty. Trochę ich jest, no nie są to póki co takie, jakie bym chciał. Ej, co to jest? Coś nowego wprowadzą, czajcie to? Jeszcze jest Coming Soon, że za niedługo, w ogóle wygląda to tak trochę komiksowo. Ej, kozacko, dawajcie już to. Chcę zobaczyć, co tutaj jest. Jezu, mój głos! O, tam jest ten fajny. I z niego będzie jajko, a z tego jajka będzie huge! Nie jest to huge, ale jest to Lucky Dominus.
Jego jeszcze nie miałem, więc patrzcie, Lucky Dominusik jest tutaj. Ma 3 enchanty na sobie, więc jest spoko. Ale nie wiem, czy tak naprawdę na pierwszym worldzie nie będzie lepiej, no bo on jest dłuższy. Na każdego Lucky Blocka. Tutaj daj skrzyneczkę, czerwony to jeszcze lepiej, no. Nie ma niestety jajka z niego. A jestem ciekaw, jak on się prezentuje i w ogóle jaka będzie jego cena w te pierwsze dni, bo później to leci na łeb, na szyję. W ogóle patrzcie, jaką mam kozacką koszulkę i takie koszulki i za chwilę trochę więcej koszulek i spodni, w ogóle ubrań w tej gierce będzie do nabycia. No jeżeli chcielibyście w ogóle mieć coś podobnego, zapraszam do grupy Kianki Wegorza w Robloxie. Bo będzie dużo nowości, kolejne rzeczy się tworzą, więc myślę, że naprawdę warto. No i wszystko jest za oczywiście low price'a, tak żeby nie trzeba było jakoś super dużo pieniędzy na to wydawać. Myślałem, że w piekle będzie jakiś lucky block, taki w wersji black chociaż, albo rainbow. Chociaż rainbow bardziej w niebie by pasowało, nie? Więc pójdziemy sobie do nieba. I tutaj niestety też na razie nic nie widać. Powiem wam, że ja bardzo bym chciał takiego Dominusa, ale bym się cieszył, jakby mi się udało go zrobić. Tak boli mnie gardło, że to jest moja już druga kawa. Jeżeli masz szczęście, wyklujesz Huge'a Lucky Dominusa. Tak, dajcie mi go. Okej, czyli o to w tym chodzi, że jest powtarzanie, czyli jak raz sobie zrobimy, to później już nie musimy zaznaczać na nowo, tylko jest coś takiego jak powtórz tutaj. Tęczowe szczęśliwe bloki pojawiają się wszędzie, ale tylko przez tydzień. Czyli one są w ogóle tylko i wyłącznie w pierwszym tygodniu. Rozbij, aby otrzymać szczęśliwe nagrody. Sprawdź, czy uda ci się znaleźć rzadki Rainbow Lucky Block. Lecimy dalej, bo mamy jeszcze dużo do roboty. Kilka godzin jeszcze przed nami. Jest pierwszy Rainbow! Ach, taki no mało szczęśliwy ten Rainbow.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
Legendarny, ej! Z bliska go muszę zobaczyć. Ej, fajne! Tego nie miałem na 100%. Ale tu jest w ogóle tych bloków. Jakie to jest opłacalne bić tutaj. No i powiem wam, widzowie, że jest ciężko, ale jest ciężko, bo gardło zaczyna mnie boleć coraz bardziej, ale no nie odpuszczę, no muszę tutaj być, więc jeżeli doceniacie to, pamiętajcie o tej łapce w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, zróbcie to, kochani, bo widzicie, człowiek chory, a nagrywa dla was, żebyście mogli sobie obejrzeć odcinek, jak wydropię sobie huge'a. No mam nadzieję, że go wydropię oczywiście. Póki co ciężko, ale Jeszcze dużo przed nami. Ale powiem wam tak szczerze, że te Lucky Bloki to jest coś lepszego niż otwieranie jajek moim zdaniem. Nie wiem, jakaś taka lepsza satysfakcja. Bo przy jajkach tylko się stoi i się naciska ewentualnie, jak się nie ma Game Passów. No a tutaj musisz się poruszać, musisz coś kliknąć. Jest to takie bardziej angażujące, no i bardziej przypomina mi grę taką do grindowania, a ja zawsze lubiłem grać w gry MMORPG. Jeszcze 5 petsów potrzebuję.
Push yourself, test yourself, figure out what you like and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
Oh shit. Here we go again.
Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared.
No i prosto na nas spadł kolejny Lucky Block. Czy to będzie kolejny mityczny Lucky Dominus? Sprawdźmy. Otóż to. Ale był schowany. W ogóle takie eventy to jest najlepszy moment, żeby dołączyć do gry, bo wyobraźcie sobie, że zaczynacie grę, rozwalacie coś takiego i od razu leci wam złoty mityk. Preston, oby więcej takich eventów dla nowych graczy. No i dla tych starych wyjadaczy też oczywiście to jest fajne. Ach, ile jeszcze, żeby mieć tego huge'a. O, mamy Rainbowa. Dobra, będzie mityk. O nie, inne jajo. Naprawdę, pierwszy raz mi mityk z tego nie poleciał. Zdecydowanie Tech World jest najlepszy, jeżeli chodzi w ogóle o liczbę tych Lucky Bloków, więc jeżeli chcecie sobie zrobić indeks, jeżeli chcecie mieć jakieś szanse na wydropienie czegoś fajnego, to polecam zdecydowanie iść do Tech Worldu. Ale tu też tego nafarmiło. Otwieramy. Wow, wow, wow. O, i widz jest jeszcze. Co tam, widzu? Wow! Odwiesie mi daje. Dziękuję, Miki. Dobra, także mamy nowego. I ej, jego mi chyba brakowało w ogóle do tego. Sprawdźmy, proszę. Tak, jeszcze 3. Dziękuję bardzo, Miki. Jajka, jajka, jeszcze więcej jajek. Dajcie mi jajka, fajne jajka. Najlepiej takie gigantyczne, duże jajko. To będzie mityk! Tak jest. Najlepiej takie gigantyczne, duże jajko, z którego wyleci gigantyczny Lucky Dominus. To by było coś. W każdym takim Lucky Boxie może być huge. Tych mniejszych jest oczywiście mniejsza szansa, ale nadal jest szansa, że tam siedzi huge. W sumie ciekawe, jakby się tam zmieścił. No ale dobra, no. Preston, ja wiem, że my tak się zbytnio chyba nie lubimy, bo ty mi nigdy nie dajesz prezentów, panie Preston, ale dzisiaj jakbyś dał na odcinek takiego huge'a, to by było coś.
Właśnie moja widzka zrobiła taki arcik ze mną, wy teraz widzicie jego przebitkę. Ej, jest naprawdę mega kozackie. I mam tutaj kolor włosów jak moja postać z Robloxa. Ej, no sztos totalny. Zobaczymy w ogóle, jak działa ta funkcja tego przycisku, bo teraz według tego... O, jest powtórz, ja cię! Jak to ułatwia pracę. Ej, przestały jajka lecieć. Gdzie są jajka? Peski, tu nie ma jajek. Nic nie leciało, po drodze zrobiłem 3 kolejne relogi. I czy coś naprawione? Nie. Dobra, oficjalnie event się zepsuł, kochani. Nie, naprawdę. O ja. No to długo se event nie potrwał. Ciekawe teraz, jak szybko go w ogóle naprawią. Najgorsze jest to, że każda rozwalona skrzynka to mógł być potencjalnie huge. Ojejaj. No to Preston nam trochę uniemożliwił zdobycie dzisiaj huge'a. A szkoda, szkoda, szkoda. No tak czy owak, widzowie, jeżeli będzie 1000 łapek w górę, robimy sobie ten sam challenge tylko przez 24 godziny, czyli 24 godziny będę chodzić i będę grać w Pet Simulator X, jeżeli zostawicie oczywiście łapkę w górę. Więc jeżeli się podobało, zachęcam do tego na 10 tysięcy subów, czyli już całkiem za niedługo, bo mamy jakoś lekko ponad 7 koła, jest on do wygrania. Trzeba być subskrybentem, z dzwoneczkiem i komentować filmy, bo wybiorę sobie spośród wszystkich filmów jeden komentarz, który otrzyma właśnie tego Huge Jolly Pingwina. Także nie przedłużając, kochani, trzymajcie się i cześć! Do następnego!